Cześć wszystkim. Dziś przychodzę z najnowszym katalogiem Oriflame, numer szesnasty. W tym katalogu jest Black Friday. Oczywiście można też kupić wcześniej prezenty na święta. Zapraszam. Mydełko Milk Honey Gold Rose Nectar za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy y, również mydełko z tej samej serii za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i krem do rąk i ciała za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Woda toaletowa Eclat Men za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Sztyft, sztyft do makijażu D jeden Styler za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomadka D jeden Color Unlimited Ultra Fix dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Podkład D jeden Everlasting Scenes dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tej samej serii korektor D jeden dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Odżywka do włosów Milk Honey Gold trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Maska do włosów z tej samej serii szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mgiełka zapachowa Love Potion So Tempting za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapachy: mandarynka, orchidea, miód. Coś dla mężczyzn. Mydełko w kostce Nord for Men Balance za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Żel pod prysznic piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i dezodorant w kulce osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczyszczający olejek Love Nature organ-, z organicznym drzewem herbacianym i limonką. To koniec części pierwszej.